Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak pozyskuję prąd z akumulatora i z UPS-a, jeżeli potrzebuję zrobić coś grubszego, typu użyć wyrzynarki, szlifierki, znaczy szlifierki może nie, wyrzynarki lub szlifierki, tylko że takiej o, lub wyrzynarki włosowej, co żeście kiedyś widzieli, ci starsi, co mnie dłużej obserwują. Tak, akumulator samochodowy, taki troszkę jakiś większy, UPS 400 od komputera. Tak jak żeście widzieli podłączenie. Za chwilę wyciągnę wyrzynarkę i Wam pokażę, że faktycznie to działa. Może nie jest to najlepszy sposób, ale ja u siebie nie mam prądu. Oprócz oświetlenia jestem w trakcie rozmowy rozmowa to dużo powiedziane, pisma do spółdzielni, żeby podłączyli mi tutaj zwykły prąd, ale to jeszcze troszkę potrwa i zobaczymy. Na razie wyciągam sobie wyrzynarkę i pokażę Wam, jak to działa.
Wyżynarka podpięta. Przytrzymujemy przycisk. No i na takie małe potrzeby warsztatowe mamy prąd, którym możemy się troszkę posilić. Wiadomo, pełno urządzeń. Coś nam pika. Nie jest to jakoś tam mega wygodne, ale da się zrobić. A więc tylko tyle. Chciałem Wam pokazać, że te urządzenia da radę zasilić z akumulatora, z UPS-a komputerowego. Jakieś mocniejsze urządzenia typu szlifierka kątowa nie da rady, przynajmniej przez tego UPS-a. Jest za słaby. Jeszcze Wam tylko pokażę, jaki to jest model i powiem, żeby naprawdę uważać, ponieważ z gniazdka wychodzi już normalny prąd. To jest coś takiego, APC UPS 400. Tyle. Jakby ktoś miał problem, to zapraszam do pytań i do następnego. Na razie.